W nocy z wtorku na środę policjanci prewencji z Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie zatrzymali 51-letniego wejherowianina podejrzewanego o dokonanie przestępstwa zabójstwa.
Policjanci otrzymali w środową noc informację o tym, że najprawdopodobniej w jednym z mieszkań na terenie Wejherowa znajduje się ciało martwego mężczyzny. Pojechali natychmiast na miejsce, potwierdzili ten fakt. W następstwie zatrzymali też osobę, która była podejrzewana o popełnienie tego przestępstwa.
Podejrzany to brat ofiary, który leczył się psychiatrycznie. Przyznał się do zarzucanych mu czynów, jednak trwa wyjaśnianie okoliczności zdarzenia.
Znane są okoliczności tego zabójstwa, aczkolwiek trwa w dalszym ciągu wyjaśnianie, bowiem zwłoki rzeczywiście zostały ujawnione w dniu 5 stycznia tego roku. Tym niemniej nie wiemy jeszcze, w jakim okresie nastąpił ten czyn, czyli konkretnie to zabójstwo, bowiem zarzut opiewa na okres od 25 grudnia do 5 stycznia.
Według zeznań podejrzanego do czynu doszło 25 grudnia, a ciało odnaleziono 5 stycznia. Jak wynika z sekcji zwłok, martwe ciało mężczyzny leżało co najwyżej 4-5 dni, co świadczy o tym, że zbrodni dokonano raczej na początku stycznia. O tym, że w mieszkaniu mogą znajdować się zwłoki, poinformował jeden ze znajomych sprawcy.
Podejrzany po dokonaniu tego czynu udał się najpierw do pracy, później z pracy odwiedził swoich znajomych, tam też spożywał alkohol i w czasie tego spotkania u znajomych poinformował o zdarzeniu, zresztą był przygotowany na to, iż zostanie zatrzymany przez policję. I wówczas po prostu domownik, czyli kolega podejrzanego, zawiadomił organa ścigania i w ten sposób doszło do ujawnienia zwłok.
Na razie trwa ustalanie okoliczności. Według podejrzanego do czynu doszło przypadkiem.
Z wyjaśnień w tej chwili podejrzanego wynika, iż był to nieszczęśliwy wypadek, czyli nadzianie się na nóż przez pokrzywdzonego w czasie szarpaniny między braćmi. Natomiast trudno jest w tej chwili określić i trwa wyjaśnianie faktycznego przebiegu zdarzenia.
Obaj mężczyźni, zarówno sprawca, jak i ofiara, mieszkali razem. W momencie feralnego zdarzenia prawdopodobnie byli pod wpływem alkoholu. Jeżeli okaże się, że zbrodni dokonano umyślnie, sprawcy może grozić nawet dożywocie. Jednak czy to było umyślne zabójstwo, czy nieumyślne spowodowanie śmierci, okaże się po dokładnym zbadaniu okoliczności zdarzenia.